Śpi czas. Agatka uwielbia. Agatka jest pod namiocikiem i robi kuku.
Kuku.
Ja się się czemu się. No to szybko. No.
Chcesz siusiu? No to chodź na nocniczek.
Nie.
Na pewno?
Ja dziękuję.
Tylko biedronka.
Nie ma ogonka, tylko Agatka. Nie ma ogonka, tylko biedronka. Nie ma ogonka.
Gdzie strumyk płynie zwolna,
O jak babusia śpiewa stokrotkę.
teraz się złe. Stokrotkę rosła płynie.
Głęboko się
Jabłka zielony gaj, w kraju tak ponuro, że aż razem mnie ta słońce za wysoko, a mnie się mocno źle. To też to za wysoko, a mnie się mocno źle się mocno źle.
Ten harcerz idzie wolno.
Stokrotką witam się.
Twój rok.
Parasol nas chroni przed.
Deszczem, deszczem, parasol nas chroni przed deszczem, deszczem, parasol.
Znaczy
Dla nas to cieszy, on jak dobry, buju, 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 buju.
dobry ojciec.
Niespokojny czas osłania nas i chroni nas. Bez niego jakby z cukru herbata, a to jak cztery pory roku.
Roku bez lata.
Myją, myją, myją.
Powyginany, powyginany nasz.
Świat Ale nieodłączny towarzysz gitary. Ale, ale. Parasol mysz rączkę deszczem, deszczem. Buju, buju, buju. Buju, buju, buju. Buju, buju, buj. Buju, buju, buju. Buju, buju, buju. Buju, buju, buj. Buju, buju, buju. Buju, buju, buj. Buju, buju, buju. Robi dziurkę. Buju, buju, buju. Buju, buju, buj. Hopsia. I hopsia. Spać po równoważni.
Mhm.
Rączki szeroko brałaś. Rączki szeroko brałaś. Idziesz.
Bre.
Idziesz.
I idziesz.
Poszłaś.
<laughs> Poszła.
Poszłaś.
Pod namiocikiem szybko leć. Jest kolejka w namiociku.
Wysada.
Uważaj. Idziesz.
Ty, no zobacz, czy miałeś nagrany ten, ten.
I poszłaś.
Czy nagrali tamtą niedzielę.
Idziesz. Idziesz. I lecisz. Pod namiocikiem. Jest namiocik.
I jest namiocik.
Ukradłaś.
Co ukradłaś?
Namiocika.
No gdzie? Kupiliśmy.
Namiocika.
Mhm. Ty, nie nagraliśmy.
Namiocika.
Mm?
Tylko Agatka.
Mhm.
A nie, bo
O co, nagraliśmy niedzielę.
Nie ma ogonka.
lekarze.
Tylko biedronka nie ma ogonka. Smażymy. Smażymy łyżką. Smażymy łyżeczką.
Mhm.
Twardy też jest.
Pociągamy łopatkę.
Lekarzy też mogę?
No.
Oglądaliście.